Cześć, witam wszystkich miłośników malarstwa. Dziś kolejny, kolejny epizod z cyklu Oceniam pracę wspierającego widza. Na drugim poziomie wsparcia kanału jest właśnie taka możliwość, że ja oceniam nadesłane przez te osoby wspierające pracę właśnie w comiesięcznym materiale. I tak właśnie widz przesłał mi takie dwie prace. Może tutaj teraz o pierwszej z nich coś opowiem. Widzimy tutaj tę pracę. I powiem Wam tak, co widz tutaj, co mi się podoba w tej pracy, to jest też ciekawe ujęcie kompozycji w pionie. Podoba mi się, że ta kompozycja była jakby przemyślana, były próby właśnie przemyślenia tej kompozycji i przez to właśnie może też i dobór nawet formatu tej orientacji pionowej też tutaj odgrał kluczową rolę. Jeśli chodzi o kolory, to podobają mi się kolory właśnie tych roślin. Są takie ładne żółto-zielone. Widzicie tutaj może. O. Ciekawe, ciekawe, takie zielenie żółtawe. Troszeczkę można by pójść w takie żywsze kolory tu na pierwszym planie, ale to jeszcze powiem o tym. I podoba mi się takie pójście trochę w kierunku puentylizmu. To jest taki no, nurt, można powiedzieć, w sztuce, pointylizm albo puentylizm, tych nazw używa się zamiennie. I to jest taki nurt wywodzący się bodajże z impresjonizmu, gdzie takimi właśnie punktami czy dukt pędzla takich dużo małych plam tworzy właśnie te przejścia kolorystyczne i w ogóle całość obrazu. I tutaj widz mógłby trochę pójść w tym kierunku, bo tutaj napisał mi w wiadomości również, że właśnie w takim kierunku jak te prace robił, to chciałby trochę pójść, więc tutaj może go odeślę właśnie, żeby sobie zerknął na takie prace wywodzące się właśnie z impresjonizmu, bo tutaj widz ma zadatki właśnie na impresjonistę trochę, takie wrażeniowe malarstwo. Może tutaj tego efektu światłocieniowego, takiego słonecznego, powiedzmy, nie ma tak bardzo, ale właśnie ten dukt pędzla tutaj jest bardzo wyraźny, więc może, może w kierunku takim też sobie widz zapoznać się właśnie z takim pointylizmem albo puentylizmem, bo tych nazw używa się zamiennie, one oznaczają właśnie od słowa point, czyli taki punkt i taki właśnie jest nurt wywodzący się bodajże z impresjonizmu. Co jeszcze mi się podoba? Podoba mi się taki chaotyzm, ja to tak nazywam, naturalny, że tutaj mamy właśnie te kamienie, one są też chaotyczne. Ja tutaj wielokrotnie wcześniej też mówiłem w materiałach o pracy widza, że tutaj właśnie w roślinności też jest dość ciekawie, nie ma takich jednoznacznych jakby plam, przemyślanych, bo rośliny właśnie tutaj też widzimy, że jest wyższy jakiś świerk, tu są dwa niższe, tutaj też dwa, jest takie zrytmizowane dość chaotycznie to. I w przyrodzie właśnie taki chaos jest w pejzażu pożądany, oczywiście w pewnych granicach, żeby właśnie nie zaburzał tej przemyślanej kompozycji, bo tutaj kompozycja no, musi być dość ciekawie ujęta, musi być dość przemyślana, a elementy kompozycji, powiedzmy takie już bardziej szczegółowe, jak rośliny, kamienie, no to też właśnie dobrze jest chaotycznie je poustawiać. I teraz tak, jeżeli chodzi o to, co tutaj bym zmienił w tej pracy, to troszeczkę mi się nie podoba ten duży kamień tutaj, który jest. On jest co prawda tak na jednej trzeciej powiedzmy, czy nawet według tego złotego podziału, tak mniej więcej, ale troszeczkę można by go zmniejszyć i dać bardziej w lewo ewentualnie, to by trochę zrównoważyło też właśnie kompozycję, bo tutaj mamy z prawej strony u góry taki dosyć wysokie miejsce, gdzie jest ta roślina, to tutaj gdyby troszeczkę w lewo i ten kamień trochę mniejszy, to też może by dało taki pretekst, żeby tę rzekę też jeszcze tu u góry pokazać. Bo tutaj można by właśnie trochę puścić, ja już wcześniej też w ostatnim filmie też widz tak trochę jakby tej wody oszczędza tą wodę, żeby tutaj za dużo nie pokazać jakby tej rzeki u góry, ale myślę, że gdyby ten kamień trochę dać w lewo, trochę go zmniejszyć i tutaj trochę puścić, że ta rzeka gdzieś tam płynie, powiedzmy za te tutaj skały, to myślę, że byłoby to dość korzystne. Nie jest to jakiś taki wielki błąd, powiedzmy, ale właśnie pierwsze nieraz nasze wrażenie jest bardzo ważne, jak my odbieramy obraz i też właśnie tą świeżość, też często jak się maluje, to żeby mieć świeżość, to artyści też odstawiają obrazy tak do ściany, żeby nie widzieć, nie oglądać i później na przykład po dwóch tygodniach tak mniej więcej sobie zobaczyć, tak jakby pierwsze, co uderzy nas z tego obrazu, tak na świeżo. I tutaj właśnie, jeśli chodzi o poprawki, to troszeczkę ten kamień właśnie tak mnie uderzył, w sensie, że można by go trochę zmniejszyć i dać może trochę w lewo. To dałoby taki dobry pretekst, żeby trochę tej rzeki, tego strumienia pokazać tutaj też w tym miejscu. I jeszcze co, tutaj bym, jak widz na przykład zapozna się z tym puentylizmem, pointylizmem, oczywiście tutaj nie mówię tak już typowo, jak na przykład Seurat, był taki malarz Georges Seurat chyba, to on takie wręcz eksperymenty robił, że plamy różnych kolorów, takie kropeczki i jakoś to mieszał, no to takie już było trochę yy, naukowe bardziej podejście, bo on też właśnie tam w tej teorii koloru bardzo poszukiwał jakby swojego środka wyrazu, ale też y, takie prace właśnie impresjonistyczne, y, gdzie ten dukt jest wyraźny, to też Van Gogha to już jest post, y, taki bardziej impresjonist też sobie można zobaczyć, y, może tak bardziej pójść w realizm, ale Van Gogh właśnie jeśli chodzi o ten Dukt pędzla to tutaj jest też pionierem i no może nie pionierem, ale na pewno jest wyraźnie zaznaczył obecność w tym dukcie pędzla swoją. Ok, więc teraz przejdziemy do drugiej pracy, czyli tak, może jeszcze tutaj powiem, że właśnie ten dukt pędzla, no to też wiązałoby się z tym, żeby troszeczkę zmniejszyć też, nie bać się też małych pędzli, detalu, zwłaszcza na pierwszym planie. Tutaj też jest taka właśnie często zależność, że te rzeczy z pierwszego planu, gdzieś tutaj bliżej odbiorcy obrazu powiedzmy, tak jak mamy też perspektywę powietrzną, to te rzeczy z przodu bardziej, które są blisko, no można troszeczkę mniejszymi robić pędzlami i później większymi ku oddawaniu się właśnie ku tej perspektywie dalej. Im dalej idziemy, to te krawędzie też można zmiękczać i też można pójść w pędzle wtedy większe. Czyli ten dukt, jeżeli interesuje też widza, bo też właśnie tak mi się nasunął ten puentylizm, pointylizm, kiedy sobie tę pracę zobaczyłem. I tą rzekę właśnie też można by troszeczkę pokazać u góry. Ok, teraz będzie druga praca. Ok, więc tutaj jest druga praca, bo tutaj widz właśnie w tym miesiącu przesłał mi dwie prace, takie mniejsze. Też nie wspomniałem, ale ta pierwsza też była chyba trzydzieści na czterdzieści, czy, czy po prostu praca mniejsza. I tutaj, jeżeli chodzi o tę drugą pracę, to powiem Wam, co mi tutaj uderzyło najbardziej, to takie ładne, czyste kolory. To są naprawdę takie ciekawe właśnie też żółto-zielone kolory, kontrastujące trochę właśnie z tą szarością e, tych kamieni, czy tutaj tego obszaru górskiego, bo jest coś takiego też w malarstwie, że tak jakby żółcienie, bo tutaj mamy trochę żółcieni, takich żółto-zielonych kolorów, to one dobrze wychodzą jakby, kiedy mamy dookoła nich jakąś szarość. I powiem Wam, że czasami, żeby ten kontrast zwiększyć, to nie tylko pracujemy jakby kolorami typowo kontrastowymi, czyli czerwień, zieleń czy, czy fiolet z żółcienią, to są takie bardzo kontrastowe kolory, ale też czasami można wydobyć ten akcent jakby tych kolorów nasyconych, kiedy one są w otoczeniu kolorów bardziej szarych. I tutaj jest coś takiego, widzicie, niebo jest dość szare, tutaj jakieś góry też, kamienie i tutaj taka trochę rzeka też wpadająca w takie szarości i te elementy roślinne, one tak wychodzą wręcz, są żywe przez to kolory i nieraz nawet kiedy na palecie, czy wzięlibyśmy sobie konkretnie taki kolor żółto-zielony, to on nie byłby na przykład taki bardzo intensywny, ale kiedy go położymy na jakimś szarawym podkładzie, to wtedy ten kolor wręcz aż wybija się jakby na pierwszy odbiór naszej pracy, pierwszą naszą e, wrażenie. Czyli na mnie naprawdę zrobił wrażenie ten, jakby nie wiem, czy to świadomie widz zrobił, czy nie, ale ten koloryt żółto-zielony, który właśnie tutaj przewodzi, jest takim ładnym, żywym aspektem. Jeżeli chodzi o to, co mi się również podoba, to też ten chaos właśnie pożądany w przyrodzie. Widzimy tutaj kamienie są dość takie przeczytane, powiedzmy, z materiału, są chaotyczne, nie są takie jak od linijki położone jeden przy drugim, tylko każdy ma inny kształt, każdy z tych kamieni jest jakby osobno malowany. Widzicie, że raczej nie ma takiej powtarzalności w tych kamieniach. Znajdziemy tutaj praktycznie tylko pożądany chaos. Również tyczy się to roślinności. Widzimy tutaj też, że jest ten chaos widoczny, przez co właśnie daje nam to takie naturalistyczne pojęcie o tym obrazie. Kompozycja jest również też zrównoważona. Widzimy, że też pionowa. Widz zdecydował się na kompozycję pionową. Tutaj jeżeli chodzi o te rzeczy, które można by w kompozycji trochę zmienić, to troszeczkę tutaj pójść z tym jakby horyzontem czy linią brzegową, pójść troszeczkę niżej na przykład, wtedy wydobyć jeszcze bardziej, te góry byłyby trochę większe wtedy i te rośliny, no może byłoby to również korzystne, ale to jeszcze tutaj opowiem, kiedy będę tutaj mówił, co można by poprawić. I również tutaj ten pointylizm też mi się nasuwa, kiedy widzę na przykład takie ślady, powiedzmy tutaj roślinności mniejszej, czy tych kamieni, no to też może zachęcam widza, żeby sobie zobaczył pointylizm właśnie z kierunku właśnie impresjonistycznego wywodzący się. I co też jest fajne, to tutaj te elementy takie roślinne, widzicie, że mniejsze jakieś pędzle były używane, czyli na pierwszym planie możemy sobie pozwolić na więcej detalu, a właśnie idąc dalej, kiedy nasz wzrok kieruje się ku jakiemuś tam horyzontowi, czy, czy górom, ku górze jakiejś, czy rzeczom, które są po prostu dalej od wzroku osoby jakby odbierającej ten obraz, no to też ten detal może wtedy zanikać i tak właśnie tutaj jest. Widzimy, że góra jest potraktowana tak raczej bez detalu, a tutaj na pierwszym planie ten detal jest, czyli jest ta kontrola dosyć świadoma tego właśnie detalu na obrazie. I teraz tak, co można by tutaj zmienić? Trochę można by zwiększyć jakby, tylko że to też by tą szarość zabiło, która właśnie jest tym podkładem pod ten żywy kolor żółto-zielony, ale troszeczkę pójść bardziej, chociaż trochę zrobić niebo takie mniej szare jakby, czyli troszeczkę błękitu dać, ale nie wiem, czy by to pasowało tak wtedy, powiedzmy, bo też musiałoby wtedy się odbijać tutaj w wodzie trochę tego koloru. Mogłoby to zaburzyć, musielibyśmy to sprawdzić. No mógłbym tutaj namalować, narysować sobie trochę, czy błękitu dać i zobaczyć, jak to wygląda, ale nie jest to jakiś wielki, powiedzmy, błąd, żeby zmieniać teraz na siłę jakby, żeby było niebieskie niebo, bo ta szarość tutaj pasuje. Powiem Wam, że właśnie ona wydobywa ten kolor żółto-zielony.
E, też jeszcze można by właśnie, tak jak już mówiłem, tutaj sobie zerknę na notatki, pójść w kierunku właśnie pointylizmu też sobie tutaj i ten kamień troszeczkę jeszcze bardziej, te kamienie tutaj na pierwszym planie zrobić sobie jeszcze troszeczkę mniejszym pędzlem, można by pójść w kierunku, żeby właśnie ten detal jeszcze wzmocnić na pierwszym planie, tak jak tutaj mamy właśnie te rośliny, to takim właśnie czy linerem jakimś, czy, czy płaskim, małym pędzlem, chociaż tutaj próby tego detalu widzimy, że tutaj jest używane właśnie na tych blikach świetlnych pędzle mniejsze, ale też właśnie czy tutaj w wodzie troszeczkę, bo nieraz właśnie kamienie też one się jakoś tam utleniają i są takie, że pod wodą też często można zauważyć takie czerwonawe nawet odcienie, czy można by też, zależy jaka roślinność w wodzie powiedzmy się znajduje, jaki tam jest sytuacja jakaś tam bakteryjna też, no ale to są już takie rzeczy, które może nie bardzo jakby do malarstwa się nadają, ale można by tak właśnie trochę tego detalu jeszcze więcej dać w tych kamieniach, bo widzimy, że tak, przy tych większych kamieniach tutaj te bliki świetlne są do, dobrze, jakby jest pędzel dobrany, żeby zrobić to światło, ale już tutaj te mniejsze światełka na każdym kamieniu, to jeszcze można by pójść w kierunku właśnie takim śladów ostrych, małych, tak jak tutaj te rośliny z lewej strony. Ok, to tyle w tym temacie. Jeśli chodzi o tutaj widza, to pozdrawiam tutaj serdecznie. Życzę tutaj sukcesów i powodzeń właśnie na drodze twórczej i zachęcam też do zerknięcia sobie na pointylizm czy puentylizm, gdzie właśnie ten dukt pędzla, taki impresjonistyczny, wibrujący, właśnie był często przez artystów tego nurtu używany. Ok, to tyle w tym materiale. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że czegoś się dowiedzieliście. Jeśli tak, no to możecie zostawić łapkę w górę. Też możecie komentarz zostawić. Jeśli Wam się ta seria podoba, tutaj mam nadzieję, że wszystko tutaj będzie w tym temacie. Myślę, że to wszystko. Także trzymajcie się. Cześć.